Cześć, słuchajcie. Nagrywam dla Was wideo prosto z redłowskiej plaży. Piękna dzisiaj pogoda nad morzem, a ja, słuchajcie, miałem kilka przemyśleń w kontekście rozwoju osobistego i chciałem Wam podzielić się trzema historiami, które miałem i które są związane właśnie z analogią do morza, bo słuchajcie, tak jak w życiu na morzu mamy mniejsze, większe fale, które przychodzą, odchodzą i trzeba iść do przodu, ale wiadomo, że nie mamy na pewne rzeczy wpływu, nie? I ta analogia do morza właśnie jest dzisiaj idealna. Więc pamiętajcie, że życie jest takie dzisiaj, że przede wszystkim nie mamy na wszystko wpływu, a wielu ludzi chciałoby mieć wszystko pod kontrolą. A to tak nie działa. Czasami musi to pójść w tą stronę, tak jak teraz do brzegu idzie morze, to musimy zastanowić się nad pewnymi rzeczami. I wiecie, pierwszą historię, taką pierwszą falę, którą ja mam, to jest związane jakby z zatrzymaniem się w tym wszystkim, bo dzisiaj generalnie ludzie mają ten największy problem, że powinni na chwilę się zatrzymać i zastanowić się nad swoim życiem. Biegną w korporacji, biegną w swoim związku, małżeństwie, natomiast nie mają czasu zastanowić się nad tym wszystkim. I miałem kiedyś taką kursantkę Anię na mentoringu, która była świetnym menadżerem, zarządzała zespołem, KPI, wskaźniki, wszystko pięknie szło. Natomiast jej dzień to był istny sztorm. Setki mailów, telefonów, spotkań, raportów. Bieg, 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 a już ciężko z formą i z tym wszystkim. Zadaliśmy sobie ważne pytanie za nią, po co ja to robię? Jak ja się czuję? I wiecie, co mi ona odpowiedziała? Że ona tylko robi to, co inni jej każą. Natomiast czuje się źle i nie wie, po co to wszystko. Zadaliśmy sobie właśnie dwa podstawowe pytania. Gdzie ja jestem? Po co to robię? Zatrzymajmy się na chwilę, nie? Czy to ma wszystko sens? No i zrobiliśmy, słuchajcie, krótkie ćwiczenie codziennie przez 2 tygodnie. Po 5 minut rano, bez telefonu, bez social mediów. Wdech i pytanie, jak ja się czuję. Zaczęliśmy to stosować w ramach mentoringu, coachingu. No i słuchajcie, Ania odnalazła swój jakby wewnętrzny spokój, swoje cele i zaczęła się rozwijać, nie? Obecnie sobie bardzo dobrze radzi. Natomiast Tu mieliśmy idealny przykład tego, że musimy się zatrzymać w pewnym momencie, bo możemy przebiec maraton, ale czasami już brakuje nam sił. I to jest to pierwsza rzecz, ta pierwsza fala z zatrzymaniem się. Druga rzecz, słuchajcie, druga fala to jest taka, że musi być ta odwaga w tych naszych działaniach, bo mamy te fale właśnie, które czasami są jak już fala, która nas może przygnieść, prawda? Możemy stracić grunt pod nogami, może nam się obsunąć piasek. I tak jak przychodzą wypadki, choroby, niestety toksyczny związek, rozwód, niewłaściwy projekt, szef, który nam tylko utrudnia pracę i my się czujemy, że się nie rozwijamy, firma, która upada, bo nie ma już zdolności, nie ma już przychodów. To wszystko będzie przychodzić jak fala na morzu, która przychodzi, ale też odchodzi, przychodzi nowa. I w psychologii to się ładnie nazywa wkładaniem kosztów w to, co stworzyliśmy i nie chcemy od tego odejść. I tu mamy przykład Michała, który miał swoją firmę w IT. 8 lat, 8 lat ją tworzył, słuchajcie, natomiast przestała ona być rentowna. Natomiast nie chciał jej zamknąć, ponieważ zainwestował mnóstwo pieniędzy, poniósł dużo kosztów i nie chciał nic tu jakby zmieniać. Zadaliśmy sobie pytanie, czy ja bym chciał dalej kontynuować tą współpracę z tymi kontrahentami. Czy ja, gdybym teraz zaczynał od zera, to ja bym prowadził ten biznes. No i doszliśmy do wniosku, że chce on zmienić branżę, otworzyć nowego startupa. Słuchajcie, był lęk, był stres, bo to są rzeczy, które będą się działy w naszym życiu, jeśli chodzi o wyzwania, cele. I lęk nie może być jedynym naszym doradcą w życiu. Musimy stawiać czoła. I on otworzył nowy startup, nową firmę. Zadaliśmy sobie pytanie, postawiliśmy sobie cele. Dzisiaj rozwija świetnie swój biznes. Więc pamiętajcie o tym, że będą przychodzić te fale, będą też odchodzić i będą przychodzić nowe, ale my musimy potrafić mieć odwagę pewne rzeczy przerwać. I nie możemy się bać. Nasz mózg broni się i zawsze chce być w strefie komfortu. Nie chce, żebyśmy coś zmieniali. Więc tu trzeba o tym pamiętać. I słuchajcie, trzecia historia jest związana z już kierunkiem, bo nie wystarczy zatrzymać się i mieć odwagę, ale trzeba mieć też kierunek. I tym kierunkiem jest analogia w morzu, jak płyniemy statkiem, płynie nim marynarz i musi obrać kierunek kursu na tym morzu, nie? Musimy wiedzieć, dokąd płyniemy. I ja pamiętam też taką historię, jeśli chodzi o kursanta Adama. Był świetnym menadżerem, zarządzał zespołem, wyniki przez lata, wszystko się układało. Natomiast on nie był szczęśliwy, czuł, że się nie rozwija i jego zespół też nie. Zadaliśmy sobie pytanie, czy ja się czuję tym szczęśliwy, ale ja się czuję jako człowiek, nie menadżer. Bo menadżer też człowiek przede wszystkim, ale czuł, że się ten projekt nie rozwija i on. Wprowadziliśmy nowe zmiany. Zaczął robić mentoringi z zespołem, żeby się ten zespół zaczął rozwijać. Zaczął działać w obszarze rozwoju osobistego. Poszedł w sport. I dzisiaj czuję w projekcie, że przede wszystkim rozwija się on, rozwija się zespół i on działa. I dlatego, że nadał ten kierunek. Ale zastanawialiśmy się też nad wartościami, słuchajcie, bo dzisiaj bardzo ważne są wartości. Czyli na przykład jak to wartość będzie rozwój osobisty, zdrowie, związek, bądź praca, tak? No mamy kilka tych wartości, natomiast chodzi o to, żeby te wartości się pokrywały z tym, co napisaliśmy sobie, nie? Na kartce. Czyli czy one się pokrywają z moimi planami, z moją strategią, bo jeżeli nie, to trzeba coś z tym zmienić. I taka nasza wewnętrzna latarnia mówi nam, zmień coś, ostrzega nas. Mamy teraz jasno, nie? I mamy drogę, mamy cel, ale gdyby się zrobiło ciemno, byłaby burza, grad, potrzebowalibyśmy światła tej latarni, żeby pójść w odpowiednim kierunku, bo byśmy się tu zagubili. <clears throat> I to też ma analogię do kierunku i do tych wartości, czyli zadajmy sobie pytania, czy to, co robimy w biznesie, to, co robimy w życiu osobistym, pokrywa się z naszymi wartościami, na przykład z tym rozwojem osobistym, z rodziną, zdrowiem, bo jeżeli nie, to trzeba coś zmienić. Potrzebujemy kompasu, który nas poprowadzi z tymi wartościami, więc pamiętajcie o tym, ponieważ tak jak żeśmy pracowali z Adamem, bardzo rozwinęliśmy ten temat w mentoringu i w coachingu, więc podsumowując to wszystko, dzisiaj przede wszystkim musimy się zatrzymać, odnaleźć siebie. To jest związane też z tematem psychologii, z wewnętrznym dzieckiem, wewnętrznym rodzicem. Natomiast odnaleźć siebie, wiedzieć, po co tu jestem, zatrzymać się, potem mieć odwagę pewne rzeczy zmienić, bo dzisiaj, słuchajcie, wielu ludzi Nie chce odejść z etatu, bo się boi. To też wszystko wynika z braku wiedzy, edukacji o prowadzeniu biznesu. Do tego trzeba się nauczyć, tego nie uczą w szkole, tak? I tu też ciężko jest wyjść ze strefy komfortu, ja to rozumiem, ale musimy tę zmianę zrobić. Jeżeli nie chcemy otwierać firmy, ale nasze stanowisko też nas, słuchajcie, nie satysfakcjonuje, warto jednak zmienić to stanowisko, zmienić firmę, jeżeli czujemy, że się nie rozwijamy. Jeżeli jesteśmy w toksycznej relacji, małżeństwie, zmieńmy to, tak? Jeżeli jesteśmy z ludźmi, którzy nas otaczają i nas ciągną w dół, warto też to zmienić, prawda? Więc pamiętajcie, żeby nad tymi rzeczami się zastanowić i nigdy na zmiany nie jest za późno. I musimy dalej to próbować robić. Wtedy, mając odpowiedni kierunek, odpowiednie wartości, jesteśmy w stanie to osiągnąć. Także słuchajcie, mamy dzisiaj świetną pogodę. Jestem na Redłowskiej plaży, spaceruję, robię plany, strategię na nowy rok. I to jest dobry czas do przemyśleń i do zmian, więc dajcie mi znać w komentarzu, w priv wiadomości, jak to jest u Was. Jakie są u Was fale? Jak Wy się zatrzymujecie? Jak Wy macie odwagę do zmian? I jakie mieliście doświadczenia właśnie z tymi kierunkami, z tymi zmianami? Może macie jakiś ciekawy przykład, case. Piszcie śmiało do mnie. Z chęcią posłucham Waszych historii. I pamiętajcie, żeby się nie poddawać. A dzisiaj, korzystając z okazji, życzę Wam przede wszystkim zdrowych, wesołych, spokojnych świąt i szczęśliwego nowego roku z nowymi celami, przemyśleniami w życiu i żeby wszystko się oczywiście powiodło. Także trzymajcie się i do zobaczenia.